Cześć, witam Cię, z tej strony Darek. Dzisiaj chciałbym pokazać Ci dwa wykresy, zrobić dwie analizy dwóch topowych coinów. Analizy tych rynków były bardzo przewidywalne. Market podążał za analizą techniczną przez ostatnie kilkanaście dni, dlatego wykresy są niezmiernie ciekawe. Mowa tutaj oczywiście o Bitcoinie i o BNB. Jeśli śledzisz moje shorty na YouTubie czy na TikToku, no to dobrze wiesz, w jakim miejscu jesteśmy. No i dzisiaj zobaczymy, co dalej na tych rynkach. Jesteśmy właśnie na giełdzie Binance. Jest to aplikacja na PC. Aplikacja nazywa się Electron. I na tej aplikacji właśnie dzisiaj chciałbym zrobić analizy techniczne. Dlaczego korzystam z giełdy Binance? Korzystam z niej prawie od początku, dlatego że każdy market wprowadzony właśnie na giełdę Binance jest rynkiem rzetelnym, rzetelnie sprawdzonym, przetestowanym, prześwietlonym przez szeroki team z giełdy Binance. Takim rynkom mogę zaufać. Analiza techniczna nakładana na takie rynki ma duży stopień powodzenia, gdy te rynki po prostu zaczynają być trendujące. Analiza techniczna na nich bardzo często jest bardzo logiczna i bardzo spójna, co ułatwia oczywiście pracę z wykresami. Jeśli nie wiesz, jak zacząć, jeśli dopiero zaczynasz lub jeśli tradujesz od jakiegoś czasu, to mogę Ci podać taki bardzo fajny myk, jak budować swoją listę. Jeśli nie wiesz, jak zacząć budować swoją listę, którą odwiedzasz każdego dnia w poszukiwaniu pomysłów, zachęcam Cię do założenia konta na giełdzie Binance i odwiedzania po prostu działu nowości. Tutaj możesz przejrzeć sobie wszystkie te rynki, które wchodzą na giełdę Binance każdego dnia i dodawać je do swojej listy, gdziekolwiek tą listę sobie tworzysz, na przykład na TradingView. Tam dodajesz te listy, dodajesz te rynki do swojej listy i odwiedzasz tą listę regularnie, aby sprawdzać, co dzieje się na tych dobrze zapowiadających się potencjalnie rynkach. To taki mały myk ode mnie. Ja robię to od wielu lat z bardzo dobrymi rezultatami. Także serdecznie polecam Ci Binance. Wejdźmy sobie na handluj i mamy już naszego BNB. Ok, zacznijmy od zmniejszenia interwału, aby lokalnie rozebrać tą sytuację na te elementy, które nas interesują. Ja zaraz nałożę na wykres kilka kanałów, które mam na moich innych wykresach, aby pokazać Tobie, w jakim miejscu dokładnie się znajdujemy. To był pierwszy kanał, jaki naniosłem na wykres. Tu był jego szczyt. Ja sobie go zaznaczę kolorem białym na interwale 4H. Używam koloru białego. Mieliśmy nasz stabilny kanał wzrostowy, na którym nastąpiło pewne przyspieszenie. To już jest nasz kanał drugi. Przyspieszenie nastąpiło w tym miejscu. Mieliśmy tutaj jakiś top i tak wyglądał ten nasz kanał wzrostowy. Cena nam przyspieszyła, zabezpieczyła wsparcie, mieliśmy fajny wzrost i mieliśmy zabezpieczenie wsparcia po drugim dołku, gdzie cena nie dochodziła już do tego kanału stabilnego, dlatego ten kanał już jest kanałem przyspieszonym. Co następuje teraz? Mamy trzeci kanał. Trójka z reguły jest magiczna w mojej analizie technicznej. Jeśli znasz moje analizy, to dobrze wiesz, że to rzeczywiście ma bardzo dużo sensu w bardzo wielu, wielu, wielu przypadkach i rzeczywiście ta trójka jest dla nas bardzo pomocna. Również szukamy sobie jakichś szczytów, które mają najwięcej punktów zbieżności. No i już widzimy, że trzeci kanał pokazuje nam, że cena weszła nam w fazę nasycenia i idzie nam lekko w bok. I teraz jaka jest predykcja dla BNB? Z reguły wejście w cenę w fazę nasycenia, gdzie mamy dość silne odrzucenia ze zwiększonym volume, sugeruje nam, że market jest już, mówiłem, nasycony popytem i powinna wejść podaż. Co widzimy tutaj właśnie tą sprzedaż, jak nam wchodzi na market. Cena zaczyna nam iść w bok. Teraz ważnym elementem jest to, jak zachowuje się cena po wejściu tak silnej podaży. Moi drodzy, cena cały czas idzie nam w bok. Nie widzimy spadku, nie widzimy kontynuacji tej sprzedaży, którą widzimy tutaj na volume, a mało tego, widzimy bardzo silne wejście popytu na wykres. Kolejna bardzo silna świeca, która zamyka się powyżej strefy potencjalnej reakumulacji, co jest bardzo, bardzo fajnym sygnałem dla byków, że jeszcze tutaj kupujący są cały czas zainteresowani tą kryptowalutą. I teraz szukamy sytuacji, która mogłaby nam powiedzieć coś jeszcze. Jeśli wykres jest tak nasycony, jeśli po tym sygnale wejścia kupujących na market Powinniśmy się czegoś spodziewać, no to spodziewać się kontynuacji, spodziewać się czegoś, co widzieliśmy mniej więcej w tym miejscu, tylko troszeczkę odwrotnie. Już tłumaczę, o co chodzi. Tutaj widzieliśmy, że kupujący wchodzą nam na rynek bardzo szybko. Cena nie zeszła nam do tego kanału stabilnego. Znaleźliśmy oparcie w takiej lekkiej próżni, która sugeruje nam determinację kupujących i chęć zakupu. I to samo powinniśmy zobaczyć tutaj, tylko w troszeczkę innym miejscu, troszeczkę innej rzeczywistości. To samo odniesienie tej sytuacji kupujących zastosujemy na wykresie. Czyli chcemy zobaczyć kupujących, którzy wchodzą nam z determinacją na wykres. Co to oznacza? To oznacza, że nie będą czekać, aż cena dojdzie tutaj nam do tego dna kanału wzrostowego. Chcemy zobaczyć aktywność tutaj bardzo szybkie i bardzo szybkie przebicie dokładnie gdzieś w tym miejscu. Tutaj chcielibyśmy zobaczyć już ruch w górę, który przebiłby nam ten kanał wzrostowy i zaprowadził market do strefy przesycenia, gdzie nastąpiłaby już totalna dystrybucja. Taki poziom widzę gdzieś mniej więcej na cenie 1500. Moim zdaniem jest to osiągalna cena, jaką mógłby osiągnąć BNB. Zerknijmy teraz jeszcze na Bitcoina, bo Bitcoin jest również bardzo interesującym rynkiem, który jest bardzo, bardzo wysoko. No i tutaj widzisz już mój wykres, jeśli oglądasz moje shorty na TikToku czy na YouTube. Bardzo dobrze wiesz, w jakiej sytuacji się znajdujemy. Pokrótce mówiłem o potencjalnej reakumulacji, którą śledziliśmy razem na codziennych analizach. Mówiłem też, jak powinna zachować się cena po wyjściu z tej reakumulacji. Powinna właśnie w tym miejscu wyjść z tej reakumulacji, tak się właśnie stało, ale powinna zachować się troszeczkę inaczej niż to nastąpiło tutaj w tym miejscu. Nie powinno być kolejnego lokalnego, słabszego w tym momencie high, bo już widzimy, że jest słabsze niż poprzednie. Powinna być bardzo szybka reakcja i kontynuacja w górę. To nie nastąpiło, efektem tego jest dość wyraźny ruch w dół i jest to bardzo widoczny sygnał dla całego rynku. Pierwsza tak zdecydowana noga w górę na tej całej dużej nodze, tak, noga w dół, przepraszam, na tej całej nodze w górę, którą śledziliśmy od samego początku. Jest to sygnał, którego nie należy lekceważyć absolutnie i jest to pierwszy czytelny oznak słabości dla wykresu Bitcoina. Co dalej, moi drodzy?
Cena zabezpieczyła pierwsze wsparcie na moim wykresie, pierwsze logiczne wsparcie, jakie mogła zabezpieczyć, lecz jest to jeszcze bardzo mało, bardzo mało dla byków, aby przystąpić znów do tego dużego, dużego zdeterminowania i wzrostu popytu. Ja poczekałbym spokojnie na przebicie tego poziomu oporu, zabezpieczenie wsparcia i dopiero wtedy może nastąpić ponowne przejęcie inicjatywy przez byki. Jak na razie niedźwiedzie kontrolują tą sytuację, jest wygodniejsza oczywiście dla niedźwiedzi i tutaj powinniśmy zobaczyć ruch w bok. Wykres, należy wspomnieć jeszcze, że wykres lubił nas zaskakiwać. Mieliśmy te duże tutaj schodki, na których popyt wchodził nam w miejscach, w których mieliśmy już prawdopodobnie lokalny top, także kupujący cały czas są zainteresowani Bitcoinem, cały czas tutaj widzę ten potencjał, więc możemy znów być mile zaskoczeni, no ale ja bym czekał tutaj na przebicie i potwierdzenie i dopiero wtedy będę w stanie powiedzieć coś więcej, jeśli ono nastąpi lub nie. Na tą chwilę czekam na nowe świece, na tą chwilę nie jestem w stanie powiedzieć, jak będzie poruszała się cena. Nie stawiam nowych linii, które są jasno określone. Na tą chwilę market nie daje nam możliwości, aby ten kierunek wyznaczyć. To tyle ode mnie, jeśli chodzi o BNB i Bitcoina. Z drugiej strony analizowałem dzisiaj też kapitalizację rynkową, dominację Bitcoina i widzę, że narodził się potencjał dla altów. Oczywiście dla nie wszystkich. Te dobre wykresy altcoinów, które są na rynku, które sam śledzisz, które wydają Ci się mieć potencjał, mogą zacząć być trendujące. Pojawiło się takie małe zielone światło i być może ten temat zostanie podjęty przez rynek i zobaczymy bardzo szybko wzrost na altach po tym, jak zobaczyliśmy słabość na Bitcoinie. To jest ta pozytywna strona dzisiejszych analiz technicznych. No i na tym kończę. Tyle ode mnie na dziś. Daj mi znać, czy taka analiza była dla Ciebie ciekawa, pomocna. A jeśli podobają Ci się moje analizy, zostaw subskrypcję lub komentarz z jakimś rynkiem, który chciałbyś, żebym dla Ciebie przeanalizował, który przeanalizujemy razem. Każde wsparcie kanału jest mojego małego kanału, jest bardzo pomocne. A jeśli chcesz założyć konto na Binance, pod wideo jest link z 10% zniżką z opłat, która jest stała, więc na pewno się opłaca. Dziękuję za dziś i do zobaczenia na kolejnych analizach. Cześć.